Było nam niezwykle miło po raz kolejny widzieć Twoją kolekcję. Dawno nie pamiętamy takiej ferii kolorów. To było coś wspaniałego.
Dziękuję serdecznie. Bardzo miło było znowu wrócić do Łodzi i pokazać najnowszą kolekcję, zabawę kolorami, zestawy nowe. To wszystko, co można było zobaczyć, zabawa formą, kształtem, materiałem, strukturą. No, piętnaście lat pracuję nad swoją marką. Moim zdaniem tworzenie mody jest tworzenie nowego świata, nowych zestawień, nowych kolorów też, ponieważ my tworzymy własne kolory, struktury, materiały, no i te nadruki całe.
Z czego została wykonana kolekcja, którą mieliśmy okazję dzisiaj oglądać?
Kolekcja została stworzona z wielu tkanin, jak jedwab. Przepięk-, kocham jedwab ponad wszystko. I dużo pięknych materiałów. Tworzymy też własne tkaniny, tworzymy też żakardy sami. To są wszystkie nasze autorskie druki. Ja kocham materiał, ja kocham strukturę i moim zdaniem jako, jako marka muszę tworzyć materiały. I u nas nie ma nic w kolekcji, co można dostać gdzieś w hurtowni, na targu. To są wszystko bardzo autorskie tkaniny. Ja mam zakład, który te pióra naszywa, to jest wszystko ręczna robota, wszystkie kamienie, my tworzymy też te cekinowe materiały. Wiele naszych sylwetek powstaje w Łodzi, jest szyta. Z firmą pracuję od ośmiu lat, wspaniałe studio, tworzą moje kroje tak samo.
Opowiedz o zbliżającej się wystawie w Berlinie.
Więc w grudniu um, będę obchodził piętnastolecie mojej własnej marki i mam zaszczyt pokazać siedemdziesiąt sylwetek w Berlińskim Instytucie Mody. To jest wielki zaszczyt pokazać swój przekrój prac. I to jest dla mnie naprawdę coś wspaniałego wrócić, jak zaczynałem, do dnia dzisiejszego tak naprawdę.